Muffiny z cukinią, migdałami i rodzynkami. Składniki. Cukinię zetrzeć na tarce z grubymi oczkami. Do miski dodać olej, jajka i cukier. Dodać odrobinę pasty waniliowej. Jeśli nie mamy pasty waniliowej, możemy dodać cukier z prawdziwą wanilią lub cukier wanilinowy. I wymieszać mikserem. Do połączenia składników. Do drugiej miski przesiać mąkę, dodać przyprawy, proszek do pieczenia, sodę, sól i wymieszać. Następnie dodać rodzynki i płatki migdałowe. Wymieszać szpatułką lub łyżką. Do mokrych składników dodać suche. Cukinię osączyć w rękach i dodać do ciasta. Składniki wymieszać krótko szpatułką lub łyżką. Gotowe ciasto przełożyć do foremek na muffinki. Możemy użyć metalowej formy wyłożonej papierowymi foremkami lub, tak jak ja, sztywnych pergaminowych papilotek. Babeczki wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. I gotowe! Mamy pyszne, pachnące, bardzo sycące babeczki. Polecam! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Zapraszam do pieczenia!